Witam Was, kochani, w pierwszym filmiku w nowym roku. Na początku chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nadejścia roku 2016. Mam nadzieję, że mieliście bardzo udaną zabawę sylwestrową i nowy rok minął Wam w spokoju, zdrowiu i harmonii. Dzisiaj zaproszę Was na ulubieńców dwumiesięcznych, listopadowych i grudniowych, ponieważ nie udało mi się nagrać listopadowych. Jak widzicie, nie jestem u siebie, ja jeszcze jestem na urlopie, także nagrywam z pokoju hotelowego. Z góry Wam, kochani, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie, że jeśli spodoba Wam się to, co robię i o czym mówię, to będziecie mogli być ze mną zawsze na bieżąco, klikając czerwony prostokącik pod filmikiem z napisem subskrybuj. Zachęcam również do odwiedzania moich profili społecznościowych na Facebooku, Twitterze, Snapchacie oraz Instagramie. Linki do tych profili wraz z nazwami wszystkich produktów i kosmetyków, które Wam dzisiaj pokażę, znajdziecie jak zwykle po rozwinięciu opisu na dole. I jeśli jesteście ciekawi, jakich produktów używałam najczęściej w ciągu ostatnich 2 miesięcy, to zapraszam do oglądania dalej. Na początek produkt, od którego ja absolutnie się uzależniłam. I jest to kosmetyk do ust Lip Maximizer Aktywator Kolagenu marki Dior. Ten kosmetyk ma za zadanie zwiększać objętość naszych ust. Przy dłuższym i regularnym stosowaniu ma to być efekt trwały, a przy takim stosowaniu sporadycznym na wykończenie jakiejś pomadki albo czasem jako błyszczyk, to jest efekt po prostu optyczny. Dlaczego zachwycił mnie on tak bardzo? Przede wszystkim niesamowicie nawilża moje usta. Nigdy wcześniej żaden produkt nie pielęgnował ich tak dobrze jak ten Lip Maximizer. Oprócz tego podoba mi się niesamowicie wykończenie, jest takie lustrzane, eleganckie, pasuje do każdego makijażu, do każdego stroju. W opakowaniu jest niby troszeczkę różowy, ale on jest bardziej przezroczysty, a różową poświatę dają miliony po prostu takich maleńkich drobinek. Oprócz tego daje takie przyjemne uczucie schłodzenia i mrowienia ust. Ciężko jest mi to opisać, jeśli kiedyś miałyście jakiś błyszczyk, który miał za zadanie powiększać usta, to on pewnie chłodził, więc można porównać to wrażenie z tym Lip Maximizerem, ale jest to takie bardzo przyjemne i od wszystkiego, co daje ten produkt, ja jestem w tej chwili uzależniona, noszę go zawsze przy sobie. I też ogromny plus dla Lip Maximizera za to, że utrzymuje się długo dłużej, dużo dłużej, długo dłużej niż standardowe błyszczyki do ust, ponieważ ja noszę go w tej chwili non-stop na ustach i robię jakieś 3 poprawki w ciągu dnia, co jak na błyszczyk uważam jest Wyczynem. Jeśli jesteście ciekawe tego produktu, to na pewno nie pożałujecie, jeśli go kupicie. Kosztuje 165 zł, ale uważam, że naprawdę jest wart tej ceny i ja go na pewno jeszcze nie raz kupię, bo myślę, że to będzie taki produkt mój must have, który będę musiała mieć w swojej kosmetyczce pod ręką. Także kolejny kosmetyk to podkład, czyli coś, co odgrywa w naszych kosmetyczkach ogromną, jeśli nie najważniejszą rolę. I myślę, że każda z nas jest na etapie poszukiwania podkładu idealnego, a jeśli go już znalazłaś, to zazdroszczę. Ja jestem o tyle od jego znalezienia. W tej chwili testowałam Dior Skin Forever marki Dior i mam tutaj numer 031, który oryginalnie jest dla mnie za ciemny, dlatego rozjaśniam go sobie białą farbką Makeup Revolution The One Foundation. I właśnie to spowodowało, że nie jest to podkład idealny, ponieważ muszę sama jakby pracować nad jego odcieniem, bo numeracje niższe tego podkładu nie pasują po prostu do mojego odcienia skóry. Albo za bardzo w brzoskwinie, albo za bardzo w róż. A ten numer 031 bardzo dobrze dopasowuje się do żółtego odcienia skóry. Jest to podkład o przedłużonej trwałości, który stapia się i zastyga na skórze, ale ma też właściwości, które stymulują gospodarkę wodną w naszej skórze, więc mimo tego, że zastyga na naszej twarzy, to nie powoduje jej odwodnienia, co jest bardzo, bardzo korzystne w trakcie noszenia. Jak wiecie, moja skóra jest mieszana w stronę tłustej i bardzo często miałam ten problem, że podkład w połowie dnia po prostu znikał, spływał, schodził mi ze środka twarzy. Z tym podkładem absolutnie nic takiego się nie dzieje, bardzo dobrze się trzyma, nawet w tej przetłuszczonej strefie. Tak naprawdę w ciągu dnia robię jedną do dwóch poprawek takim pudrem w podobnym kolorze, ale też leciutkim, żeby też nie tworzyć efektu maski, nie obciążać za bardzo skóry. Ten podkład jest również bardzo komfortowy w noszeniu, ponieważ po nałożeniu on jest praktycznie niewyczuwalny na naszej skórze. Oprócz tego ma tą ochronę przeciwsłoneczną 25, co uważam przydaje się tak naprawdę o każdej porze roku, bo mimo tego, że mamy teraz zimę i niebo jest zachmurzone, to słoneczko jednak gdzieś tam świeci i jeśli spędzamy dużo czasu na dworze, to ta ochrona przeciwsłoneczna jest nam potrzebna. Jeśli macie podobną skórę do mojej, mieszaną stronę tłustej, to myślę, że na pewno sprawdzi się u Was ten podkład. Jeśli jesteście ciekawe i nadal szukacie swojego ulubieńca i podkładu idealnego, to koniecznie go wypróbujcie.
Kolejny kosmetyk myślę, że stoi na drugim miejscu, jeśli chodzi o priorytety w naszych kosmetyczkach i jest to korektor. Mam tutaj korektor marki Collistar o właściwościach liftingujących numer 1. Korektor, na który trafiłam zupełnie przypadkiem, kiedy skończyły mi się wszystkie korektory pod oczy i do rozświetlania środka twarzy, jakie miałam w swojej toaletce. Skończyły się, przeterminowały, powysychały, mniejsza z tym. Po prostu nie miałam się już czym pomalować. Wpadłam do pracy i szybko jeszcze musiałam właśnie nałożyć korektor. Zupełnie przypadkiem sięgnęłam właśnie po ten i słuchajcie, zakochałam się. Genialna, lekka, fajna, nawilżająca konsystencja, która bardzo dobrze wpływa właśnie na tą okolicę pod oczami. Oprócz tego jeszcze ten korektor jest bogaty w witaminę E, czyli jedną z witamin młodości. Jeśli chodzi o krycie, to jest dla mnie po prostu idealne w makijażu codziennym. Jest takie lekko średnie, bym powiedziała, ale ja w makijażu codziennym właśnie lubię bardzo naturalny efekt. Zawsze zależy mi na tym, żeby wyrównać kolor mojej skóry, niekoniecznie wszystko przykryć, żeby to wszystko po prostu wyglądało naturalnie. Ten korektor jest genialny, jeśli chodzi o ten efekt. Ja nim zakrywam punktowe zmiany i to krycie, jakie daje, i ten efekt jest dla mnie absolutnie wystarczający. Ma też genialne, bardzo ładnie rozświetlające, ale nienachalne wykończenie. Jest naprawdę takie w sam raz. Rozświetla bardzo ładnie tą strefę pod oczami, środek twarzy, ale nawet mimo tego, że ja mam tą cerę mieszaną w stronę tłustej, a szczególnie w środku twarzy, to nakładam go tutaj i naprawdę efekt, jaki osiągam końcowy, mega, mega mi się podoba. Także jeśli poszukujecie fajnego korektora do makijażu dziennego przede wszystkim, to uważam, że to jest genialny produkt. Kolejny produkt pojawił się dosyć niedawno stacjonarnie w sprzedaży w perfumeriach Douglas. I jest to słynne, słodkie jajeczko do pielęgnacji ust, taki balsamik EOS, EOS, jak kto lubi wymawiać. Ja mam tutaj mojego faworyta, jest to zapach truskawki i smak również, bo niestety te balsamy fantastycznie smakują. Mamy jeszcze owoce lata, jagody i miętę. Myślę, że po wykończeniu truskawki ja sięgnę później po miętę. I dlaczego taki zwykły niby balsamik do ust miałby być taki fenomenalny? Już Wam tłumaczę. Oprócz tego, że jest, myślę, tani, jak na tak dobry balsam do ust, kosztuje tylko 25 zł. Jest przesłodki, jeśli chodzi o opakowanie. Nigdy wcześniej nie widziałam Takiego opakowania balsamu do ust, więc jest na pewno wyjątkowe. W środku znajduje się również bardzo oryginalnie ułożony balsamik i fenomenem jest skład tego balsamu. Pozwolicie, że podeprę się teraz notatkami. Jest bogaty w przeciwutleniacze, witaminę E, masło shea oraz olej jojoba. Nie zawiera, uwaga, glutenu, parabenów, eftalanów oraz wazeliny. Jest antybakteryjny. Podsumowując, to uważam, że w tej cenie jest to najlepszy produkt dostępny na rynku do pielęgnacji ust, ponieważ jest on nie tylko skuteczny, ale również wiemy po prostu, co kupujemy. Jest pozbawiony chemii, co jest dla mnie ogromnie. Z moich wcześniejszych filmów i profili społecznościowych doskonale wiecie, że jestem ogromną fanką produktów Semilac, a konkretnie lakierów hybrydowych. I tak naprawdę lubię wiele kolorów, ale w okresie listopada i grudnia na potęgę używałam jednego koloru. Jest to 025 i mam go aktualnie teraz na dłoniach. Jest to taka piękna, klasyczna czerwień z mikro drobinkami rozświetlającymi. Te drobinki są takie bardzo subtelne i widoczne tylko w odpowiednim świetle, ale jest to po prostu idealny kolor na okres zimowy, świąteczny, karnawałowy. Tak naprawdę jedna warstwa tego lakieru już by mi wystarczyła, ale ja po prostu z zasady nakładam dwie warstwy. Niesamowicie napigmentowany. Jeśli macie problem z przykrywaniem na przykład białych końcówek przez lakiery hybrydowe, to tutaj tego problemu absolutnie nie ma. Ja już mam ponad tydzień te hybrydy w tej chwili i utrzymuje się ten kolor bardzo, bardzo długo, szczególnie na końcówkach, z czym ja mam problem, odkąd mam żel pod hybrydą, a tutaj naprawdę wszystko wygląda nadal przyzwoicie i schludnie. Także jeśli też lubicie hybrydy Semilac, to naprawdę koniecznie wypróbujcie sobie kolor 025. W grudniu miałam okazję przetestować maski kolagenowe do twarzy marki Elogie. Widzieliście te testy w świątecznych vlogmasach. Jeśli nie, to zapraszam do obejrzenia. Ja dostałam trzy rodzaje. Maseczkę kolagenową z kawiorem i witaminami, z kofeiną i witaminami oraz z kwasem hialuronowym. Wszystkie trzy rodzaje przetestowałam i tak naprawdę wszystkie trzy dają niesamowicie wyczuwalny efekt napięcia, wypełnienia i takiej sprężystości skóry.
Naprawdę do tej pory nie spotkałam się z tym, żeby jakiś kosmetyk dał tak szybko ten efekt. Ja mam tutaj takie dwie pojemności podróżne, to są pojedyncze maseczki. Jak widzicie, na wyjeździe też ich używam. W środku znajduje się jedna maseczka, w tych dużych opakowaniach są to trzy pojemności i ja używam jej w ten sposób, że po wieczornym demakijażu całą tą zawartość wmasowuję sobie przez 10-15 minut w szyję, brodę oraz twarz, wykonując jednocześnie taki bardzo przyjemny masaż stymulujący skórę. Nie zmywam tej maseczki i rano naprawdę czuć niesamowite naprężenie i takie wygładzenie skóry. Przy regularnym stosowaniu ten efekt utrzymuje się bardzo długo. Nie wiem, jak będzie, kiedy skończę używać tych masek. Ja używam ich 2-3 razy w tygodniu, ale póki co naprawdę jestem zachwycona tym, że dają bardzo szybko, bo już po pierwszej aplikacji wyczuwalny efekt. Dodatkowo kolagen jest naturalnym budulcem i jakby składnikiem naszej skóry, który też świetnie ją nawilża, więc oprócz tego, że mamy wygładzenie, to również nawilżenie. Jeśli jesteście ciekawi tych produktów, szukacie dobrych masek do twarzy, to serdecznie polecam wypróbowanie masek kolagenowych marki Elogie. O kremie, który jest moim kolejnym ulubieńcem, wspominałam Wam w filmiku z pomysłami na prezent z Douglasa i występował on w zestawie świątecznym w swojej standardowej, dużej pojemności 55 ml, a ja mam tutaj taką serię limitowaną 20 ml. Jest to nic innego jak Yonelle Biofusion Repair 3C Cream. Jest to krem dzienno-nocny z najważniejszą dla mnie w kosmetykach witaminą, witaminą C. Ja uważam tą witaminę za kwintesencję młodości i substancję młodości. Ma po prostu mnóstwo właściwości korzystnych dla naszej skóry. Przede wszystkim działanie rozjaśniające i wyrównujące kolor naszej skóry. Działa też na poprawę gęstości, wygładzenie struktury skóry, działa antyoksydacyjnie, przeciwutleniająco, chroni nas przed czynnikami zewnętrznymi i też pięknie regeneruje i wygładza. Czyli tak naprawdę witamina C może wszystko. I ten krem to jest naprawdę rewelacja. Ja używam w tej chwili już drugiej tej pojemności. Jest niesamowicie wydajny i wszystko to, co wymieniłam, ten krem robi. Naprawdę. Fenomen i Yonelle jest młodą polską firmą, z której naprawdę możemy być dumni, ponieważ została w tych kosmetykach opracowana genialna technologia nanodysków, czyli takich dysków, na których przenoszone są substancje aktywne w głąb skóry i dzięki temu, że są one mniejsze niż przestrzenie międzykomórkowe, one faktycznie skutecznie trafiają bardzo głęboko w naszą skórę i tam już robią swoje. Przetestowałam tak naprawdę chyba po jednym produkcie z każdej linii z oferty marki Yonelle i ta linia z witaminą C podbiła moje serce i też myślę, że dla młodych osób ta linia jest najbardziej nakierunkowana na ich potrzeby. Później są linie liftingujące, mocno nawadniająco liftingujące, jest linia z niskim stężeniem kwasów, także dla każdego coś tam się znajdzie. Wszystkim polecam ten krem, naprawdę wszystkim. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać mój nowy zapach w kolekcji perfum. Jest to jednocześnie nowość marki Balenciaga, zapach Bee Skin. Jeśli znacie wcześniejszy zapach Bee, to Bee Skin jest do niego bardzo podobny, aczkolwiek jednak odrobinę delikatniejszy i chyba to podoba mi się w nim bardziej. Gdybym miała opisać te perfumy, to są one na pewno idealnym wyborem na co dzień i na pewno do pracy. Ja często ten zapach nazywam zapachem białej koszuli, bo on mi się kojarzy właśnie z garsonką, z elegancją, z koszulą. Jest to dosyć chłodny zapach, bo mamy zieloną herbatę, mamy wetiwer, ale ten chłodny zapach, za tym chłodnym zapachem ciągnie się taka nutka kobiecości i zmysłowości i myślę, że to jest zasługa Konwalii. Zapach na pewno niesamowicie unikatowy, żadna inna marka nie ma do zaproponowania niczego podobnego. Dodatkowo te perfumy bardzo długo się utrzymują i wszystkim Wam, kochani, z tego miejsca naprawdę serdecznie polecam przy najbliższej okazji w perfumerii wypróbować właśnie perfumy Balenciaga Bee Skin.